Co się dzieje, gdy mężczyzna wyrzuca kobietę z dzieckiem na ulicę w środku nocy, myśląc, że bez niego nie przetrwa? Nie uwierzycie, jak ona reaguje i kto po trzydziestu dniach klęka przed nią. Wiedziałam, że coś jest nie tak, jeszcze zanim usłyszałam trzask drzwi. Bo wiecie, człowiek wyczuwa, kiedy nadciąga burza. Szczególnie gdy mieszka z facetem, który codziennie rano rozmawia z lodówką więcej niż ze mną. Tamtego dnia zrobiłam coś, co wydawało mi się zwykłym, ludzkim odruchem. Pomogłam sąsiadce. Miała wypadek. Dziecko płakało, ona sama ledwo się trzymała na nogach, a w rękach torba z zakupami i telefon, który dzwonił jak oszalały. Zabrałam jej dzieciaka na chwilę, ogarnęłam zakupy, a potem odwiozłam ją na pogotowie. I co? I właśnie wtedy wszystko zaczęło się walić. Wróciłam do domu zadowolona z siebie. Taka głupia naiwność, że może świat jeszcze nie całkiem poszedł na dno. Mój mąż, choć dzisiaj słowo mąż przyprawia mnie o odruch wymiotny, siedział na kanapie i gapił się w telefon. Jak zawsze. Nawet nie spojrzał, gdy weszłam z nosem czerwonym od wiatru i dzieckiem śpiącym mi na ramieniu. Ty byłaś z kimś? Zapytał tonem, jakby właśnie usłyszał, że sprzedałam nasze mieszkanie za batonik i kupon do Biedronki. Z sąsiadką. Miała wypadek. O tej z trzeciego? Co się stroi jak na wybory, nawet jak wyrzuca śmieci. Tak tej. Coś z nogą. Zamilkł, a potem dodał. Nie interesuj się cudzymi sprawami. Masz swoje dziecko. Nie odpowiedziałam. Już wtedy wiedziałam, że to nie koniec. Zaczęło się od ciszy. Potem przyszedł cios. Wieczorem było inaczej. On bardziej nerwowy. Dziecko się niespokojne, wyczuwało napięcie. Jadł na palcach jak zawsze. Gotowa wycofać się z pokoju, z rozmowy, z życia, byle nie drażnić. Ale jak to mówią, jak komuś przeszkadza twój oddech, to choćbyś milczała i tak będzie za głośno. Zrobiłam kolację. On nie tknął. Mały też nie chciał jeść. Ja przełknęłam kilka kęsów i udawałam, że wszystko gra. Aż w końcu wstał. Spakuj się, powiedział. Co? Zapytałam, jakby nie usłyszała. Spakuj się, wychodzisz. Ty i twój bachor. Tak, bachor, tak powiedział o swoim synu. No, chyba że on już sam nie wiedział, co mówi. Jest dwadzieścia dwa piętnaście. Pada. Gdzie niby mam iść? Wzruszył ramionami, jakby to była moja wina, że akurat tej nocy nie zaplanowałam ewakuacji. To nie mój problem. Nie krzyczał. I to było najgorsze. Gdyby krzyczał, mogłabym jeszcze się oburzyć, a tak? Zimna, spokojna pogarda. Jakbym była stosem brudnych naczyń, który trzeba wynieść do śmietnika.
Adrian, nie wygłupiaj się. Głos mi się załamał, zanim jeszcze naprawdę zaczęłam mówić. A on? On spojrzał tylko na mnie. Z takim wzrokiem, że poczułam się mniejsza niż kłębek kurzu pod stołem. Pakowałam się w milczeniu. Nie wiem, ile trwało to wszystko. Trzydzieści minut? Czterdzieści? Mały spał w kurtce, przytulony do pluszaka, który śmierdział jak tania wata cukrowa i łzy. Nie miałam gdzie iść. Moja matka? Od trzech lat nie odbiera moich telefonów. Siostra? Nie rozmawiałyśmy od ślubu, na którym mnie nie zaprosiła. Znajomi? Wszyscy rozsiani po Polsce, zajęci sobą. No i jak tu się ładować z dzieckiem o północy do czyjegoś życia? Wyszłam. Ulica była pusta. Padało. Telefon się rozładował. Miałam w kieszeni osiemdziesiąt cztery złote i paragon z Rossmanna. Nie płakałam. Nie miałam na to siły. Ironia? Proszę bardzo. Kilka dni wcześniej kupiliśmy nowy telewizor. On, bo należy nam się coś od życia. Ja, bo myślałam, że to znak, że jeszcze mu zależy. Gdy wnosiliśmy go razem po schodach, śmialiśmy się jak kiedyś. Naiwna byłam. Teraz ten sam telewizor świecił się zza okna, gdy znikałam za rogiem z dzieckiem na rękach, jak nieproszony gość w własnym życiu. I wiecie co? Wtedy pomyślałam, że może to jakiś test, że zaraz wybiegnie, krzyknie, powie, że żartował, że poniosło go, że zły dzień, że jestem dla niego ważna, że nie wyobraża sobie życia beze mnie. Ale nie, nic z tych rzeczy. Nie wybiegł, nie krzyknął, nie zatrzymał. Noc była długa i zimna. Dworzec, ławka, ciepły koc w plecaku. Przykryłam małego. Sama siedziałam z otwartymi oczami, jak zaszczuty pies. Każdy odgłos wydawał się podejrzany. Każdy krok zbliżający się do mnie, jak grzmot. Nie spałam ani minuty. Rano bolało mnie wszystko. Plecy, dusza, serce. Nawet sumienie, choć ono akurat miało najmniej na sumieniu. Pamiętam, jak starszy pan podszedł i zapytał, czy potrzebuje pomocy. Miał siwą brodę, okulary jak denka od słoików i głos jak z bajki dla dzieci. Powiedziałam, że wszystko w porządku. Skłamałam. To, co wydarzyło się dalej, zmieniło wszystko. Nawet ja nie byłam gotowa na to, co mnie spotkało. Nie możesz tego przegapić. W tej historii napięcie dopiero zaczyna rosnąć. Spałam z jednym okiem otwartym. Dziecko spało spokojnie, z twarzą wtuloną w mój rękaw. Byłam jego jedyną poduszką, jego jedyną kotwicą w świecie, który tej nocy zamienił się dla nas w betonowe piekło.
Poranek na dworcu pachniał kawą ze stacji i zmęczeniem, które wisiało w powietrzu jak smog. Wszyscy się gdzieś spieszyli, każdy z nosem w telefonie, z torbą na ramieniu, z miną, nie przeszkadzaj. A ja? Ja siedziałam na tej przeklętej ławce i zastanawiałam się, czy ktoś zauważy, że matka z dzieckiem właśnie próbuje udawać, że jej życie się nie sypie. Zadzwoniłam do Elżbiety, koleżanki z pracy. Powiedziała, że nie może. Ma gości, dzieci chore, mąż zazdrosny. Typowa lista wymówek z kategorii nie chcę C I mówić wprost, że nie mam odwagi jej pomóc, więc rzucę jej pod nogi kilka przeszkód i zniknę. I zniknęła, tak jak wszyscy. Schronisko. Miejsce, gdzie godność zostawia się przy drzwiach. Kiedy w końcu zdecydowałam się iść do ośrodka interwencji kryzysowej, czułam się, jakbym połykała gwoździe. Nie dlatego, że miałam coś przeciwko takim miejscom, ale dlatego, że nigdy nie sądziłam, że będę do nich pasować. Byłam kobietą z wykształceniem, z pracą, co prawda tylko three quarters etatu, ale zawsze. Z dzieckiem, które kochałam najbardziej na świecie i z życiem, które... No dobra, nie było idealne, ale miało jakąś strukturę. Przynajmniej do tej nocy. Pani w recepcji spojrzała na mnie bez cienia zdziwienia, jakby takich jak ja przewinęło się setki. W porządku, pani imię? Marta. Dziecko ma ile? Trzy i pół roku. Pani była ofiarą przemocy? Zawahałam się. Czy wyrzucenie z domu w nocy z dzieckiem na rękach to przemoc? Czy brak krzyku, brak pięści, ale za to obecność całkowitej obojętności to przemoc? Nie wiedziałam, co odpowiedzieć, więc kiwnęłam głową. Dobrze. Mamy wolne miejsce. Tymczasowe. Do dwóch tygodni. Nowa rzeczywistość. Plastikowa miska i czajnik na parapecie. Dali nam pokój, jeden na dwóch. Z kobietą imieniem Klaudia i jej córką. Klaudia miała minę, jakby zaraz miała kogoś ugryźć, ale potem, gdy zobaczyła mnie z dzieckiem, zmieniła ton. Twój też wyrzucił? Kiwnęłam głową. I to wystarczyło. Nie trzeba było opowiadać historii, analizować motywów. Wystarczył jeden gest i wiadomo było wszystko. Dzień za dniem wyglądał jak tania powtórka z życia. Pobudka, wspólna kuchnia, kolejka do łazienki, rozmowy przez telefon w korytarzu, bo ściany były cieńsze niż wafelek w Grześkach. Zadzwoniłam do mojego męża czwartego dnia. Odebrał. I zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć, usłyszałam. Czego chcesz? Nie. Jak się trzymasz? Nie. Czy syn zdrowy?
Tylko to. Siedziałam wtedy na zimnym parapecie i zamarzały mi ręce. Z trudem nacisnęłam czerwony przycisk, bo wiedziałam już wszystko, co trzeba. Wiedział, gdzie jesteśmy i nawet nie zapytał. Po tygodniu zaczęłam szukać pracy na pełen etat. Mój szef w sklepie meblowym od razu powiedział: Marta, ja cię rozumiem, ale wiesz, to nie tak działa. My nie możemy zatrudniać na cały etat kogoś, kto może w każdej chwili zniknąć. Zniknąć? Jakby mnie mafia ścigała, a nie życie. Zaczęłam dorabiać gdzie popadnie. Sprzątanie, opieka nad dziećmi, nawet pakowanie ulotek. I nagle okazało się, że jestem w stanie wytrzymać na nogach piętnaście godzin bez zająknięcia. Że jestem silniejsza niż byłam kiedykolwiek. Dziecko trzymało się lepiej niż ja, bo dzieci nie analizują. One po prostu chcą się przytulić, zjeść coś ciepłego i zobaczyć, że mama się uśmiecha. Nawet jeśli ten uśmiech jest z plasteliny. Rodzina? Nie istnieje. Moja matka zadzwoniła dwunastego dnia. Prawdopodobnie przez ciotkę, która coś usłyszała od sąsiadki, która coś widziała na Facebooku. Klasyka. Słyszałam, że coś się wydarzyło. Dlaczego mi nie powiedziałaś? A po co? Żebyś znowu powiedziała, że mężczyźni czasem mają trudniej? Nie bądź dramatyczna, Marta. Rozłączyłam się i poczułam ulgę. To była kolejna lekcja. Czasem trzeba odciąć się od tych, którzy tylko udają, że są twoim wsparciem. Trzynasty dzień był przełomowy. Dostałam telefon z urzędu, że w związku z sytuacją rodzinną i tymczasowym pobytem w ośrodku dostanę możliwość ubiegania się o lokal tymczasowy. Nie mieszkanie marzeń, ale dach nad głową. Mój. Wróciłam do ośrodka i powiedziałam Klaudii. A ona się uśmiechnęła. Po raz pierwszy. Widzisz, życie może się czasem zatoczyć koło. Albo chociaż zakręcić lekko w prawo. Zaczęłam się pakować i wtedy zadzwonił Adrian. Po raz pierwszy. Nie odebrałam. Nie wtedy dot to już granica. Zaraz wszystko eksploduje. Nie wyłączaj, bo to, co się wydarzy w kolejnej części, nie tylko cię zaskoczy, ale pokaże, jak wiele można znieść, zanim w końcu się uderzy pięścią w stół. Adrian zadzwonił drugi raz dwa dni później, a potem trzeci i czwarty. Za każdym razem dźwięk jego imienia na ekranie telefonu brzmiał jak zgrzyt noża po szkle. Nie odbierałam, nie z ciekawości, nie z uprzejmości i z całą pewnością nie z sentymentu. Bo wiecie co? W pewnym momencie kobieta przestaje analizować, dlaczego ktoś ją zranił. Przestaje tłumaczyć cudze draństwo gorszym dniem, stresem w pracy albo problemami z dzieciństwa. Po prostu wstaje.
I idzie dalej. Z dzieckiem pod pachą, z telefonem wyciszonym, z kręgosłupem wyprostowanym bardziej niż kiedykolwiek. Dostałam mieszkanie. I razem z nim oddech. Nie było wielkie, ani nowe, ani ładne. Ale miało cztery ściany i drzwi, które mogłam zamknąć od środka. Po raz pierwszy od lat czułam się bezpieczna. Nawet jeśli wciąż spałam w ubraniu, a mały miał łóżko złożone z trzech poduszek i koca z motywem z bajki sprzed dekady. Dostałam pracę. Prawdziwą, na etat. I wiecie, kto mi ją dał? Barbara. Babka, którą znałam z dawnych czasów, kiedy jeszcze pracowałam na pół etatu w sklepie. Zadzwoniła i powiedziała: Marta, wiem, że jesteś solidna, a tu potrzeba kogoś, kto się nie rozkleja przy pierwszej lepszej trudności. Jesteś chętna? Czy jestem chętna? Ja byłam gotowa nosić meble, prowadzić magazyn i jeszcze malować ściany, jeśli trzeba. Bo po tygodniach siedzenia na ławce i liczenia drobniaków w kieszeni, człowiek nie marzy o luksusie. On marzy o godności. Adrian wciąż dzwonił, a ja wciąż nie odbierałam. Próbował przez Messengera, WhatsAppa, maila, nawet przez aplikację do przedszkola. Zaczął pisać do moich znajomych. Czy wiesz, co u Marty? Potrzebuję porozmawiać o naszym synu. Ciekawe, bo jak wyrzucał nas w deszczu, to jakoś nie pytał, czy mały zjadł kolację. W końcu zadzwonił z numeru zastrzeżonego. Marta? Kto mówi? Proszę cię, wiem, że to ja zawiniłem, ale... I wtedy padła ta fraza, którą każda kobieta po przejściach słyszała choć raz. Przemyślałem wszystko. No jasne. Przemyślał. Czy ja wyglądałam na głupią? Zadzwoń do swojego sumienia, może ono ci jeszcze odpowie. I się rozłączyłam. Ale świat to nie bajka. Adrian miał plan. Dwa dni później pojawił się pod przedszkolem. Czekał przy wejściu, jakby był bohaterem jakiejś komedii romantycznej, tylko że z budżetem na poziomie biletu M P K. Stałam z małym za rogiem, patrząc, jak rozgląda się nerwowo, próbując mnie wypatrzyć. Dziecko go poznało. Uśmiechnęło się, machnęło ręką i wtedy poczułam coś dziwnego. Nie złość, nie strach, pustkę. Bo oto facet, który mnie wyrzucił w nocy na bruk. Teraz stał pod przedszkolem, jakby właśnie wrócił z delegacji i zapomniał, gdzie parkuje. Podeszłam. Czego chcesz? Porozmawiać. Teraz? Pod przedszkolem? A może jeszcze zaproponujesz mediację przy ladzie z jogurtami? Uśmiechnął się głupio. Mój sarkazm zawsze go rozbrajał. Kiedyś. Teraz był jak zimny prysznic. Zmieniam się, powiedział. Nie wiedziałam, że ludzie mutują po trzydziestce.
Nie żartuj, Marta, nie przychodzę po awanturę. Chcę ci coś pokazać. Co? Przelew? Kwiaty? Łzy skruchy? Proszę cię. Poszłam, bo chciałam to zakończyć raz na zawsze. Zaprowadził mnie do mieszkania. Tego, z którego nas wyrzucił, było inne, czyste, puste, jakby ktoś wyszedł i zabrał ze sobą wszystko, co miało wartość. Spojrzałam na niego. Gdzie twoja nowa księżniczka? Odeszła. Zabrała połowę rzeczy. Pieniądze też. Zaskocz mnie jeszcze bardziej. Usiadł, a ja stałam, bo ja już nie siadam przy kimś, kto kiedyś patrzył na mnie jak na mebel. Marta, ja się pomyliłem. Ja... Nie kończ. Nie przyszedłeś tu dla mnie. Przyszedłeś, bo zostałeś sam. Cisza. I teraz chcesz, żebym wróciła? Tak. I wtedy to się stało. Złapał mnie za rękę. Nie agresywnie, delikatnie. Jakby to miało coś zmienić. I uklęknął. Naprawdę. Na środku pustego salonu. Mój eksmąż na kolanach. Z miną człowieka, który zgubił nie tylko klucze, ale i godność. I wiecie, co zrobiłam? Popatrzyłam. I wyszłam. Bo nie każda klęcząca postać zasługuje na przebaczenie. Dot to była kulminacja. Ale to jeszcze nie koniec. Bo kiedy kobieta odzyskuje grunt pod nogami, świat zaczyna drżeć. Nie przegap zakończenia, bo finał tej historii to nie tylko odpowiedź. To zemsta z klasą. Po tej scenie na kolanach człowiek by pomyślał, że to był moment katarsis, że teraz nastąpi pojednanie, łzy, może jakiś list, bukiet tulipanów, cokolwiek. Ale prawda jest bardziej przyziemna. Po prostu wróciłam do siebie. Nie dlatego, że chciałam dać mu nauczkę. Nie miałam już potrzeby czegokolwiek udowadniać. Wróciłam, bo miałam do czego. Miałam dom, miałam dziecko, miałam siebie. I pierwszy raz od lat to mi wystarczało. On jednak nie odpuszczał. Zaczął się pojawiać co kilka dni. Niby po syna. Ale wystarczyło popatrzeć na niego, żeby wiedzieć, że chodzi o coś więcej. Przynosił drobiazgi, jogurty, kredki, ubranka. Dopytywał, czy potrzebuje pomocy. Czy mam czas pogadać? Czy może z nami iść na spacer? Kiedyś byłam naiwna. Dziś byłam czujna jak pies przy budzie. Wiedziałam, że to nie wyrzuty sumienia, tylko strach. Strach, że poradziłam sobie bez niego. Bo nic nie boli bardziej niż świadomość, że nie byłeś potrzebny. I że ktoś, kogo wyrzuciłeś w nocy z dzieckiem na rękach, teraz świeci światłem, którego nie da się już zgasić.
Zaczęli dzwonić inni. Matka, siostra, nawet jego ciotka z Gdyni, z którą rozmawiałam może raz w życiu. Wszyscy nagle poczuli potrzebę zatroszczenia się o mnie. Albo jak powiedziała matka Adriana, dziecko, nie rozbijaj rodziny. Mężczyzna też człowiek. Ma prawo się pogubić. Pogubić? On mnie wyrzucił na bruk, nie włożył skarpetek nie do pary. Uśmiechnęłam się i odpowiedziałam. Proszę powiedzieć synowi, że rodzinę rozbił trzydzieści dni temu, a ja tylko zbieram odłamki i robię z nich coś lepszego. A potem dostałam list. Prawdziwy, na papierze, z sądu. Adrian złożył wniosek o częściową opiekę nad synem. Chciał naprawić relacje i uczestniczyć w wychowaniu. Czytałam to na głos trzy razy, bo za każdym razem myślałam, że coś źle zrozumiałam. Facet, który przez miesiąc nie wiedział, gdzie śpimy, który nie zapytał, czy mamy na mleko, który nie odbierał telefonu, gdy potrzebowałam wsparcia. Teraz nagle odkrył w sobie instynkt ojcowski? Usiadłam. Nie dlatego, że mnie to ruszyło, ale dlatego, że mnie rozbawiło. Bo czasem komedia i dramat mają tę samą twarz. Zadzwoniłam do prawniczki. Poleciła mi ją Barbara, ta z pracy. Marta, nie martw się. Będziemy grać na twoich zasadach. I tak się zaczęło. Rozprawa twardo, na chłodno, bez melodramatu. Adrian przyszedł w garniturze, z miną ofiary. Ja z prawniczką i teczką dokumentów. Zdjęcia z ośrodka, zaświadczenia od pediatry, rachunki, świadectwa pracy, opinie od przedszkola. Nie musiałam mówić wiele. Fakty mówiły za mnie. Sędzia spojrzała na Adriana i zapytała, czy w ciągu ostatnich trzydziestu dni łożył pan na utrzymanie dziecka? Milczał. Czy kontaktował się pan z matką w celu ustalenia opieki? Znowu cisza. Czy zgadza się pan, że wyrzucił matkę dziecka z mieszkania w godzinach nocnych? Westchnął. Tak. I wtedy wiedziałam. Wygrałam. Nie tylko sprawę, ale całą tę farsę, bo są chwile, w których nie potrzebujesz zemsty. Wystarczy, że świat usłyszy prawdę. Głośno. I od ciebie. Finał. Ale nie bajkowy. Prawdziwy. Dostałam pełną opiekę. Alimenty symboliczne, bo Adrian twierdził, że ma długi. Nie obchodziło mnie to. Nie chodziło o pieniądze. Chodziło o to, że przez cały ten proces ani razu nie musiałam się tłumaczyć. Nie musiałam przepraszać za to, że się broniłam. Nie musiałam błagać, tłumaczyć się, udowadniać, że zasługuję na szacunek, bo to już miałam. Sama sobie go zwróciłam. Adrian więcej nie uklęknął, ale klęczał w inny sposób. Za każdym razem, gdy odbierał syna na kilka godzin i widział moje spojrzenie, wiedział, że nie wrócę.
Za każdym razem, gdy wchodził do mojego nowego mieszkania, w którym wszystko, nawet firanki, mówiło: to mój dom, wiedział, że już do niego nie należy. I w tym była jego kara. Nie krzyk, nie zemsta, nie publiczne upokorzenie, tylko cisza. Cisza, w której ja byłam silna. A on mały. Ta historia to nie bajka. To nie opowieść o tym, jak kobieta została księżniczką po nocy na dworcu. To historia o tym, że czasem wystarczy nie poddać się. Wstać, podnieść dziecko i zrobić choćby jeden krok naprzód, a potem jeszcze jeden i jeszcze, aż w końcu stoisz, twardo, w swoim życiu, a ktoś, kto cię kiedyś z niego wyrzucił, klęczy. I nie wiesz, czy to przeprosiny, czy tylko efekt grawitacji. Nie ma to już znaczenia.